Jak się dryluje wiśnie?
Nie mam pojęcia. Ale mój narzeczony doskonale się na tym zna i za chwilę wszystko opowie, pokaże.
A dlaczego robi to pani brudnymi rękawiczkami?
Nie, one są czyste, właśnie je zdejmę, żeby nie ubrudzić. <laughs> Ja zaraz wszystko pokażę. O, bierze się wiśnie i tak. O, i wychodzi pestka. Teraz mi wpadnie do garnka. I super. O, proste, proste. <laughs> I tak oto już wydrylowałam pół garnka.
No i super. Moja babcia ma ponad 80 lat. A więc doświadczenie w drylowaniu wiśni ma spore. Przerobiła nie jeden sposób i ten, który właśnie Ci pokażę, uznała za najlepszy. I przyznaje, że faktycznie jest super. Prosty, skuteczny i myślę, że narzędzie do tego większość ma pod ręką w domu. Do drylowania używa agrafki. Jest to naprawdę super narzędzie. Wielkość taka, żeby było wygodnie trzymać w dłoni. Nie za mała, nie za wielka, żeby pestkę dobrze chwyciła. Agrafki używamy w ten sposób. Część otwieraną trzymamy w dłoni, a tu tym oczkiem wyciągamy pestki. W miejscu po ogonku pestka najlepiej się trzyma, dlatego w tym miejscu najlepiej jest wbijać agrafkę i ją wyciągać. Można przebijać gdzieś tu na boku, ale wtedy już ta pestka tak łatwo nam nie wyjdzie. Też się wyciągnie, ale bardziej rozwalami wyjść. I idzie sprawnie robota, przetwory można robić.